Cześć widzowie, gramy w Among Usa. Więc koniecznie dajcie subika i łapkę do góry. Ja to trochę ściszyłem, żeby mnie było bardziej słychać. A więc dobra, zaczynamy. Naszych impostorów ogólnie gramy. Dobra widzowie. Patrzcie na tego pecika. <laughs> Za fasolki jest. <laughs> Ale fajne mięsko się wygina tak. No dobra widzowie. A więc co, zaczynamy. Szczęśliwego nowego roku wam życzę. I dużo zdrowia. Jestem crewmate'em. Ciekawe, czy jestem engineerem. No zobaczmy. Jestem zwykłym crewmate'em. A więc idziemy teraz do admina zrobić kartę. No dobra, niech tam robią, a ja kartę sobie zrobię. O, jaki fajny pecior! Ja mam mięso, a ten ma pushina. Ciało! No jak to się reportuje? Ech. Dobra, a więc piszę. Okej, widzowie, więc szukamy impostora. Może się znajdzie gdzieś. Bananowy mówi, że miał skada. On to potwierdza, więc wierzymy. A więc nie głosujemy na bananowego. Najwyżej to skipa dajemy. Gdzie się dawało skipa, widzowie?
Szybko! Nie wyrzucili! Co za gałgany! Jak oni mogli? Przecież jestem crewmate'em, ja zgłosiłem ciało w Shieldsach. Widzowie, rozumiecie coś z tego? Bo ja nie. Okej, teraz gramy na jednego impostora i jest! Mamy swój kolor! Okej, a więc teraz tylko czekamy, aż będzie gierka rozpoczęta. A więc jak, widzowie? Zaczynamy gierkę i czy będziemy impostorami? Impostor nie, crewmate. Ech, mam nieszczęście jakieś. Ale dobra. I tak mało osób jest impostorem, tylko jedna jest. Jedna osoba, która jest impostorem, 9 osób, które są crewmate'ami. Okej. Teraz lecimy do storage'a. Ej, niech ktoś tu przyjdzie. Niech ktoś tu przyjdzie, to zobaczy. Okej. Jak ktoś tu przyjdzie, to na pewno to zrobię. Albo dobra, teraz robię. No co jest? Czemu nie da się? Halo? Ja chciałem zrobić zadanko! <laughs> Ja się, brawo! Znalazł czarnego. Czarnego znalazł. Normalnie. Dlaczego? Ej, ja pierwszy raz widzę, że mam 20 poziom. Różowy jest impostorem? To głosujemy na różowego! Głos na różowego, team! Dawajcie, widzowie! Jesteście wspólnikami moimi? Moimi wspólnikami? To na różowego dajemy! A więc różowy był impostorem! Złapaliśmy impostora, widzowie! Okej. Nikt tam nie zajął czerwonego. I tym skinem ciągle będę codziennie nagrywać Among Usa. No nie tak codziennie. Ale będę nagrywać.
Ale w sumie to szkoda, że nie mam kamerki tutaj na lewym górnym rogu. To by filmik był taki. Uwielbiam takie filmiki. A teraz robimy kartę. A więc pyk i za pierwszym razem. Widzicie, jaki ja jestem gość, super gość? O, myślał ktoś, że kogoś zabija. O. Dobra, wiem, że on nie jest. Więc będę go chronił. O nie! O nie! Nie! Widzowie! On nas zabił! On nas zabił! Widziałem wenta i wiedziałem, że to on zwentował. Ludzie! Jak? Dlaczego ja? No nie, ktoś tam czerwony zajął. Dawać mój czerwoniutki. Czerwoniutki. Czekaj, co? Ja czerwonego nie mam. Dobra, jest 15 na 15. No czemu? Czemu oni nie dają start? Ja potrzebuję tego starta, by chociaż raz w odcinku być impostorem. A i napiszcie w komentarzu, jakie macie plany na nowy rok. Bo ja zapomniałem, że mają być plany na nowy rok. Normalnie zapomniał, żem. Ja żem zapomniał, że plany. Dobra, widzowie, a więc gramy! O, w Medbayu mamy zadanko. O, bananowy się skanuje. Okej, a więc możemy mu ufać. Okej. A więc jak ktoś będzie myślał, że to on, to już wiem, co powiedzieć. To nie banana!
Nice? Co to znaczy nice? Proszę mi powiedzieć, co to znaczy nice. Dobra, ja na czarnego! A. Dobra, widzowie. Więcej osób dało na skipa, więc nikt nie wypada. Skip wygrał. A więc co? Z czarnym się nie trzymamy, bananowemu możemy ufać. Co to ma znaczyć? Ja chcę iść do Medbaya. Jeszcze Medbay zamknięty, no. Dobra, mamy to. Co to miało znaczyć? Shifter! Shapeshifter tam był! Boże, widzowie! Shapeshifter! No dobra. Gramy dalej. Nie ociągamy się, że shifter się w mnie zamieni. Proszę mi oddawać czerwonego! Proszę oddać mi czerwonego! Czerwony to mój kolor, nie twój. Fajny outfit czerwony? Mój jest czerwony! Mój! Ludzie! Czerwony mój! No nawet impostorem nie jestem. Ale jestem engineerem. Dobra, dajemy. A więc teraz karta. Co się stało w takim krótkim czasie? Co się stanęło? Okej, a więc wyrzucamy czerwonego. Luminaret wyszedł! Luminaret wyszedł! Dobra, a teraz sprawdzamy, czy był impostorem. Oczywiście, że był, bo ja byłem engineerem. Co? Luminaret był engineerem? To ilu może być engineerów? O, tutaj w Upper Engine mam zadanko. Łatwiutkie zadanko. Dobra, teraz już się nie ociągam.
No. Dzięki. Co się stało? Coś się musiało stać. Skoro przycisk jest kliknięty, dawać. Wyrzucić brązowego. Maroon? Czyli bordowy jest. Ej, to jest bordowy. Dobra, ja daję na bordowego. Uciekajcie, kurczaki. Łososie was zjedzą. A nie, bo to wy jecie łososie. A wy nie jesteście kurczakami, wy pingwinami. Pingwin. Pingwin. Dobra, jesteśmy w Lower Engine. I tutaj druga część zadanka. O, mamy to. Przed impostorem możemy się ukryć. Uuu. Bananowy, co się stało? Co? Shapeshifter? Uuu, wyrównaliśmy! Wyrównaliśmy to! Udało się! Ktoś się chyba w mnie zamienił. Shapeshifter jakiś. Kto jest shapeshifterem? Powiedzcie mi, na kogo stawiacie? Kto jest shapeshifterem? Zatrzymajcie wideo i napiszcie, kto może być. O, za drugim razem. Okej. Wiecie, gdzie teraz idziemy? Być electrical, a jest dupa mała. Okej, to electrical. Okej, robimy zadanko. Teraz to zadanko. Nie! Nie, zabili mnie i wygrali grę! Dlaczego akurat na mnie? Wyrzucili mnie! Wywaliło!
Dobra, dopóki nie będę impostorem, nie kończę tego odcinka. I co? Halo? Kto chce być Luminarem? Dobra, wychodzimy. Pamiętajcie, widzowie, ja muszę chociaż w jednym odcinku być impostorem. W sumie już w jednym odcinku byłam impostorem. Zapomniałam włączyć mikrofon i niestety nie było mnie słychać, tylko samą grę. Ale teraz patrzcie na przykład. Nie będzie mikrofonu. Napiszcie w komentarzach, czy mnie słyszeliście, czy nie. No czemu nikt dla mnie nie zwolni tego czerwonego? No nie! Muszę chociaż raz być impostorem w tym odcinku. Ja jestem medykiem. O, skana zrobię przy nim. Czerwony? Ale głuptas. Trzeba było nie fejkować taska. To by ci uwierzył. No tam! No a czerwony był! Ja muszę uciec od czerwonego. No czerwony jest, ludzie. O! Nie ma impostora! Dobra.
Pyk. No jak to tylko ja? I co? A. Dobra, pa.